Witajcie kochani, ten odcinek miał być poświęcony mieszkańcom mojego kompostu, pewno i waszego też, ale stwierdziłam, że no pomysł na to przyszedł mi wczoraj, jak usuwałam te odpady świeże. No ale jak dzisiaj po odkryciu zobaczyłam ślimaka nagiego, to mnie olśniło, że właściwie to o tym ślimaku wam opowiem, bo no zacznę pokrótce o tych, o, o tych mieszkańcach. No więc tutaj mieszka mnóstwo różnych organizmów. Mieszkają na pewno dżdżownice, bo je tam zaszczepiłam i one są, jak się rozgarnie te pierwsze warstwy, tam gdzie już ten, te szczątki organiczne są bardziej rozłożone, to wtedy się za to biorą dżdżownice. Mieszkają na pewno prosionki, to w dużych ilościach te prosionki tutaj mieszkają. Chyba już wszystkie zwiały. Pochowany jakiś tu łazi prosionek. Jest bardzo dużo tych prosionków. One nie lubią światła, także będą się ukrywały. Mieszkają tu mrówki. <clears throat> Te czerwone mrówki, jest tutaj gdzieś mrowisko w tej części, jakieś wścieklice być może, albo inne. No i mieszkają tu ślimaki, zarówno winniczki, jak i te nagie. I one tak są wszystkie sobie potrzebne, dlatego że jak te ślimaki się zaczną rozmnażać, złożą jaja, to mrówki się z tymi jajami rozprawią. Dżdżownice zjadają tę materię taką już lekko sfermentowaną, nie będą jadły dżdżownice świeżej materii, a ślimaki zjadają taką świeżą, soczystą materię i te ślimaki zjadają jej bardzo dużo, bo około czterech procent dziennie swojej masy ciała. Zdecydowanie szybciej przetwarzają niż dżdżownice. A prosionek zeżre wszystko, co tam zostanie. Tak, no żyją tutaj oczywiście grzyby, które zwalczają inne grzyby. Ślimaki, które są polifagami, również żywią się grzybami, no i martwymi tam jakimiś szczątkami, więc jeżeli tam coś, jakieś owady umrą, no to te ślimaki się zaopiekują. Tu widzicie jakąś mrówkę w poszukiwaniu słodkiego. Dobra, no i przechodzimy teraz do tych ślimaków. No ślimaki to jest złoto, złoto w ogrodzie. Ja wiem, że ślimaki robią szkodę, natomiast jeżeli wy macie tych ślimaków bardzo dużo, zróbcie kompostownik taki w kastrze budowlanej, albo kilka takich, albo są takie specjalne pojemniki kompostowe i wrzuc-, wrzucajcie tam sobie te ślimaki, tak? Właśnie nawet z racji tego, że one bardzo szybko się z tą świeżą materią sprawią, To, czego nie zjedzą, przefermentuje i sprawią się z tym yy, dżdżownice. Ślimaki już od bardzo dawna, od starożytnych czasów były używane w kosmetyce, tak? Śluz ślimaków. U nas zaczęto się, to znaczy w Europie zaczęto badać ten śluz ślimaków, ja wiem kiedy, no wtedy, kiedy producenci ślimaków spożywczych, czyli winniczków, zauważyli, że ich dłonie no, są zdecydowanie młodsze, jaśniejsze, takie bardziej sprężysta jest skóra, mniej pomarszczona, no, no, zyskała, tak? Zaczęto wtedy badać właściwości tego śluzu i odkryto, że jest to genialny kosmetyk i od tej pory no, te badania cały czas na tych winniczkach doprowadziły do powstania mnóstwa kosmetyków ze śluzem właśnie winniczków. Te kosmetyki, powiem wam, kobiety, jest, są, no naprawdę ceny mają jakieś horrendalne, ponieważ taki dwudziestomililitrowy kosmetyk, który się zawiera czterdzieści procent bodajże śluzu ze ślimaka plus kwas hialuronowy, kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Także, a my to wszystko mamy, bo to wystarczy takiego winniczka niezestresowanego położyć sobie tam, gdzie my chcemy tę skórę odmłodzić. A jak to zrobić, żeby on się odstresował? Ano poddajemy go, bo jeżeli złapiemy winniczka, on się zapieni, no to jest w stresie i ten śluz może być tam wzbogacony o jakieś substancje niekoniecznie dla nas korzystne. Więc my kładziemy sobie takiego ślima, winniczka na dłoni, nikt się winniczków o dziwo nie brzydzi, i poddajemy działaniu letniej wody, czyli tam pod strumieniem letniej wody z kranu go uspokajamy. On się wtedy rozluźnia, uspokaja i jeżeli nie chcemy sobie kłaść bezpośrednio na twarz, to sobie zbierzmy na dłoni ten śluz i wklepmy w twarz. Działa rewelacyjnie. Głównym składnikiem takiego śluzu to jest właśnie kolagen i elastyna. Jest to przebadane dokładnie, nie szkodzi, rozjaśnia cerę, działa przeciwzmarszczkowo, ujędrnia skórę, więc ja, ponieważ zaczęłam więdnąć, jak widzę w tym roku, no to sobie zafunduję taką kurację. Poza tym działa właśnie antybakteryjnie, leczy wszelkiego rodzaju zmiany trądzikowe, w tym trądzik różowaty, więc też będzie to mój kosmetyk w roku dwa tysiące dwudziestym, jeżeli oczywiście dożyję, tak? No mam nadzieję, że dożyję. No i jak przebadano już te winniczki, to w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku, czyli po roku dwa tysiące dziesiątym, Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu zajął się badaniem właściwości śluzu tych ślimaków nagich, czyli Pomrowa wielkiego i ślinnika wielkiego, tak? No i stwierdzono, w dwa tysiące siedemnastym roku już było wiadomo, że śluz tych ślimaków ma właściwości przeciwbakteryjne i on zabija, czy salmonellę niszczy tam około sześćdziesiąt procent, sam śluz, bez żadnych innych chemii. W tej chwili już wiadomo, że radzi sobie doskonale z takimi bakteriami jak bakterie coli czy bakterie gronkowca złocistego. Tak. Te, ten instytut założył w tej chwili samodzielną pracownię neurotoksykologii i badań środowiskowych, bodajże to się tak nazywa, we Wrocławiu to jest, i on się zwrócił do działkowców i ogrodników Wrocławia o dostarczanie takich ślimaków nagich. Każdą ilość przyjmą na badania. Jeżeli ktoś jest z okolic Wrocławia i jest zainteresowany dostarczaniem, to jest bezpłatne oczywiście, warto zadzwonić, dowiedzieć się, czy oni jeszcze nad tym badania prowadzą. Preparaty ze ślimaków są również w lekach wewnętrznych. Już wiadomo, że leczą one choroby płucne i choroby nerek w podłożu bakteryjnym. Także moje drogie ogrodniczki, ten śluz ze ślimaków nagich ma większe właściwości przyczepne, tak? I on już od dawna jest wykorzystywany we wszelkiego rodzaju żelach. Ułatwia przyleganie do błon śluzowych, zarówno w jamie ustnej, jak i w pochwie. Także musicie być świadome, że to tam jest ten śluz ślimaka. Nie brzydzimy się tego. To nie jest y, nic, co nam zrobi krzywdę, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, możemy to śmiało stosować na własną skórę i patrzeć tylko w oczach, jak darmo młodniejemy. No a jeżeli nie chcemy tego robić, wrzucamy na kompost i pozwalamy y, tym mięczakom żyć. To jest lepsze lekarstwo niż wiele lekarstw chemicznych. Jest to, y, czasami pomaga na choroby, na które, y, z którymi nie radzi sobie ziołolecznictwo, y, rośliny. Wiele roślin nie posiada takich właściwości właśnie przeciwbakteryjnych i przeciwgrzybiczych, jak ma to śluz ślimaków. Więc drogie panie, które macie tam jakieś zmiany, wypryski ropne, poparzenia, trudno gojące się rany, rany, które właśnie są skażone jakimiś bakteriami. Ten śluz jest stosowany w lekach przeciw krwawieniu z nosa, przeciwkrwotoczny znaczy się w błonie śluzowej nosa, W czym tam jeszcze? No wielu, wielu i podejrzewam, że będzie stosowany coraz szerzej, dla, no bo jest to po prostu złoto. Złoto, którego istnieniu mało kto ma pojęcie, w tym i ja. No ja zaczęłam po prostu, <clears throat> zaczęłam od tego winniczka, bo mówię, no sprawdzę, bo przecież wiedziałam, że on jest wykorzystywany w kosmetykach, tak, ten śluz ze ślimaka, ale chciałam sprawdzić, czy on również jest z których ślimaków, o konkretnie, czy on jest również przy tych ślimakach nagich. No i jak się dokopałam do tej wiadomości, że on jest w preparatach leczniczych wykorzystywany, no to już nie mam żadnej wątpliwości, że jest więcej korzyści z tego ślimaka niż szkód. Po prostu zbieramy, wrzucamy do kompostu, dokarmiamy. Musimy pamiętać, że one wpadają właśnie w letarg, tak jak i dżdżownice, wtedy, kiedy jest zimno i wtedy, kiedy jest sucho, więc taki kompost, na którym, w którym nam żyją i dżdżownice, i ślimaki, podlewamy. <clears throat> Podlewamy, żeby podnieść tą wilgotność, żeby pobudzić je do żerowania. I koniec. I mamy załatwione trzy sprawy. Od czasu do czasu takiego winniczka, strawniczka, <laughs> już nie z kompostu, jeżeli się brzydzimy, czy z listka. Kładziemy sobie na miejsce, jeżeli mamy przebarwienia na skórze, tak, to on bardzo ładnie nam wyrówna ten koloryt. Liszaje i inne takie niespodzianki. Ja mówię, ja będę na ten mój trądzik różowaty, który mam na brodzie, stosowała i spróbuję właśnie podnieść swoją kondycję, zawartość kolagenu w mojej skórze, szyi głównie i tego chomika, tak. Na starość to coraz bardziej wiotczeje, więc y, zamiast kupować sobie takie środki drogie, spróbujemy ślimaka, prawda? Także jeszcze raz, zanim zdecydujecie się niszczyć, palić, deptać i wyrzucać, zastanówcie się, czy możecie te ślimaki przekazać gdzieś dalej do jakichś badań, a być może takie ośrodki powstały też w innych miastach. <clears throat> Wystarczy odszukać telefon właśnie do tego pierwszego i dowiedzieć się, czy gdzieś są prowadzone takie badania i przekazać, tak, na cele naukowe, zamiast to niszczyć nasze złoto, no nie powiem narodowe, <laughs> ogólnoświatowe. To buziaczki, papa.